Moja szerokość w biodrach to 90 cm.
115.
Bardzo dużo.
83?
Nie znam.
Rozmiar biustonosza.
95.
70E.
Mój wzrost to 158.
1,73 m.
1,72 m, ale od tego musimy odjąć 11 cm szpilki.
Mój rozmiar buta to 37.
39.
37.
Talii mam 73.
Tyle co osa. Chciałabym 74.
Przeważnie noszę rozmiar S.
MK.
SK.
Ale przed śniadaniem czy po?
Z wykształcenia jestem górnikiem.
Jestem wyjątkowa, bo jestem kobietą.
Najbardziej dumna jestem z tego, że nigdy w życiu się nie poddałam.
No to Dagmara to złośnica.
Potrafię rozpłakać się nawet na bajce.
Nie wiecie jeszcze o mnie, że bardzo lubię kosić trawę.
Ewelina to optymizm. Każdego dnia.
Całe moje życie jest najlepsze.
Moją największą pasją jest motoryzacja.
O, najbardziej wzruszam się, jak kroję cebulę. Tak.
Jestem wyjątkowa, bo jestem sobą.
Wulkan energii, mama na pełny etat i najlepsza organizatorka.
Moją największą pasją są podcasty kryminalne.
Kamila to od 5 dni szczęśliwa mężatka.
Jak się denerwuję, to odruchowo sprzątam.
Bardzo szybko się wzruszam.
Moją największą pasją jest gotowanie.
Weronika to fajna babka.